No jadą ten asfalt czy nie? Wybiera wodę?
No.
Śnieg odsuwa nawet, zobacz, odsuwają śnieg.
Suwa śnieg. I teraz przyjedzie.
Wiozą asfalt.
No teraz.
Jadą.
Ja.
<laughs> Jaki asfalt! Ale zimny jakiś, nie?
Nie krzycz, bo już w kamerze wszystko będzie słychać.
Zobacz. Zalewają dziurę?
Zalewają. Patrz, patrz jaka paruwa, bo to wiesz. <laughs> Paruwa jest straszna.
Ale nie ma walca, będą tym.
Nie, ją łopatą klepie.
Łopatą klepie?
A jak to przecież.
Nie, ciężarowy przejedzie po tym.
<laughs> Nie, ciężarowy.
<laughs> No może przejedzie, to mu ubije.
To są fachowcy.
Fachowcy są.
No, to facet mówi, dobrze robicie.
Ale mają. A to teraz jest dobrze, bo <laughs> łopatą!
No mówiłem, że ubije. To jest łatanie o, zasunął ten.
Ale patrz, słupka nie muszą stawiać.
A po co? To za chwilę już normalnie na gorąco jakbyś klejem kleił. <laughs> To jest super glue. To jest kropelka, o.
No super glue, no ale to musi trzymać.
Na kropelkę jadą.
A teraz jak położy śniegu u góry, to szybko zwiąże. Nogami. <laughs>
Dobry jest.
Ciekawe, co to za firma jest. Gotowe. Dziura załatana.
I teraz to będę omijać, bo to się pali, nie?
No, to się...
Samochód będzie omijał, to nie wystygnie.
No. Ale fachowcy, kurczę.
Nie, no to za kurde.
Ciekawe, skąd oni tą taczką jechali.
To trzeba było do Szczurka to zanieść ten film i pokazać.
No.
Zresztą zaraz obskoczą całego Kwiatkowskiego, bo lecą biegiem.
Wszystkie dziury wyłatają.
No.
Gotowe. Dziura załatana. A patrz, tam dalej stoi drugi jeszcze.
No
Tam cała ekipa stoi.
tam też robią, oni się spieszą.
A tam może nie odgarniają, może od razu na śnieg kładą.
No.
Dobre, to było dobre. No, rewelacja. Jednej dziury mniej na Obłużu.
O, i omijają, bo to wiesz, pali się, nie?
No go pali się, no.
No.
Nikt nie wjeżdża, słupki niepotrzebne.
Nie, no póki ciężarówka.
Zobaczymy, no który, ale któryś musi wjechać w końcu.
Ale to nie, dobrze, bo on to ubije.
<laughs> Dobra, koniec żartów.